Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Na podstawie postanowień wydanych przez Prokuraturę Regionalną w Krakowie dokonano przeszukań 11 miejsc na terenie Warszawy oraz zatrzymań 9 osób, z których 8 osób usłyszało łącznie 22 zarzuty za przestępstwa dotyczące podrabiania dokumentów, prania pieniędzy i udziału w zorganizowanej grupie przestępczej. Funkcjonariusze zabezpieczyli 32 urządzenia i nośniki danych, a także mienie należące do podejrzanych w kwocie ponad 236 tysięcy złotych. Wobec 7 podejrzanych Sąd Rejonowy Kraków-Śródmieście zastosował środki zapobiegawcze w postaci tymczasowego aresztowania. Podejrzanym może grozić kara nawet do 8 lat pozbawienia wolności. Jest to już piąta realizacja do sprawy prowadzonej przez Policję i Prokuraturę Regionalną w Krakowie, w której główny wątek dotyczy polskich użytkowników serwisu internetowego o nazwie Genesis Market, którego działalność opierała się na nielegalnym handlu danymi umożliwiającymi nieuprawniony dostęp do informacji przechowywanych w systemach informatycznych. Powyższy serwis jako jeden z największych na świecie rynków handlu skradzionymi tożsamościami, liczącego ponad 2 miliony skradzionych danych, został w kwietniu bieżącego roku zamknięty w wyniku międzynarodowej operacji, w której brała udział Polska, FBI, holenderska Politie, hiszpańska Policja Nacional i Guardia Civil, francuska Police Nationale oraz innymi służbami z całego świata. Operacja była koordynowana przez Europejskie Centrum do Spraw Cyberprzestępczości Europolu. Aktualnie w sprawie występuje 19 podejrzanych, a wobec 15 zastosowano tymczasowy areszt. Sprawa ma charakter rozwojowy, śledczy nie wykluczają kolejnych zatrzymań, ponieważ nadal prowadzone są intensywne czynności zmierzające do ujawnienia kolejnych osób dopuszczających się podrabianiem wymienionych orzeczeń lekarskich. W miniony piątek i sobotę kryminalni z toruńskiego Podgórza przeprowadzili akcję wymierzoną w biznes narkotykowy. Funkcjonariusze przeszukali wynajmowane przez 26-latka mieszkanie na bydgoskim przedmieściu. Wewnątrz, zgodnie z wcześniejszymi ustaleniami, zastali 26-latka i jego 23-letnią partnerkę. Policjanci znaleźli u nich ukryte w różnych miejscach zakazane substancje oraz woreczki z zapięciem strunowym i precyzyjną wagę.
Następnie przeszukali mieszkanie wynajmowane przez kobietę, tam też znaleźli niewielkie ilości zakazanych środków. Wstępne policyjne testy wykazały, że w sumie kryminalni zabezpieczyli u nich prawie pół kilograma narkotyków, w tym amfetaminę, marihuanę i żywicę konopi. To jednak nie wszystko. Funkcjonariusze ustalili też, że mężczyzna wynajmuje przypisaną do mieszkania komórkę lokatorską. Tam znaleźli i zabezpieczyli należące do 26-latka prawie 1,5 kilograma amfetaminy, ponad 100 gramów ekstazy i ponad 85 gramów marihuany. Para trafiła do policyjnej celi, a następnie oboje usłyszeli zarzuty między innymi posiadania znacznej ilości narkotyków. W sobotę odbyło się posiedzenie aresztowe. Sąd przychylił się do wniosku policji oraz prokuratury i zdecydował, że mężczyzna 3 kolejne miesiące spędzi za kratami. Kobieta została objęta policyjnym dozorem. Za złamanie przepisów o przeciwdziałaniu narkomanii grozi im nawet 10 lat więzienia. Prokuratura Okręgowa w Rzeszowie potwierdziła zatrzymanie 16-letniego chłopaka podejrzanego o atak na 12-letnią dziewczynkę. Do zdarzenia doszło w poniedziałek po południu na ulicy Mikołajczyka w Rzeszowie. Dziewczynka została zaatakowana ostrym narzędziem, doznając ran w okolicy szyi i głowy. Po operacji w Klinicznym Szpitalu Wojewódzkim w Rzeszowie dziewczynka została wybudzona ze śpiączki farmakologicznej. Jej stan jest dobry, jednak czeka ją jeszcze konsultacja okulistyczna. Młody mężczyzna, podejrzany o napaść, został zatrzymany we wtorek. Według nieoficjalnych informacji, 16-latek przyznał się do napaści i miał przy sobie nóż użyty w ataku. Prokurator Krzysztof Ciechanowski poinformował, że zatrzymany odmówił odpowiedzi na pytania podczas przesłuchania. Prokuratura zamierza złożyć wniosek do sądu rodzinnego o umieszczenie nieletniego w schronisku nieletnich. Istnieje możliwość, że sąd uzna nastolatka za osobę dorosłą i przekaże sprawę do prokuratury, co mogłoby skutkować karą do 25 lat pozbawienia wolności. Sprawa jest badana jako usiłowanie zabójstwa. Dziewczynka, pomimo ran, była przytomna i zadzwoniła do matki, która natychmiast przybyła na miejsce i wezwała pomoc. Śledztwo prowadzi prokuratura rejonowa miasta Rzeszów. W środę odbyło się inauguracyjne spotkanie komisji powypadkowej, która miała zbadać okoliczności śmierci strażaka płetwonurka Bartosza Błyskala. Błyskal zmarł 1 listopada podczas poszukiwań Grzegorza Borysa. Komisja składająca się z 6 osób została oficjalnie powołana we wtorek przez komendanta Miejskiego Straży Pożarnej w Gdańsku.
W jej składzie ma się znaleźć osoba z uprawnieniami nurka instruktora, co było oczekiwaniem strażaków. Celem komisji jest sprawdzenie, czy w trakcie poszukiwań przestrzegane były przepisy BHP oraz regulacje dotyczące prac podwodnych. Błyskal, mający 27 lat, zginął w trakcie poszukiwań Grzegorza Borysa, 44-letniego wojskowego, podejrzanego o zamordowanie swojego sześcioletniego syna. Zbrodnia miała miejsce 20 października w Gdyni. Po dokonaniu morderstwa Borys wyposażony w sprzęt survivalowy uciekł do Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego. Rozpoczęte tego samego dnia poszukiwania, w których uczestniczyło 1000 policjantów, zakończyły się 6 listopada odkryciem ciała Borysa w zbiorniku wodnym Lepusz. Sekcja zwłok wskazała, że przyczyną śmierci Borysa było utonięcie. 27-latek został zatrzymany w związku z brutalnym zabójstwem 45-letniej wdowy, matki dwójki dzieci, w miejscowości Szumsk koło Mławy. Prokurator rejonowy w Mławie, Marcin Bagiński, poinformował, że okoliczności zabójstwa były wyjątkowo drastyczne, a mężczyzna zatrzymany w tej sprawie jest członkiem rodziny ofiary. Podejrzany to brat ofiary, mieszkaniec tej samej miejscowości, czyli Szumska. Podczas przesłuchania przyznał się do zabójstwa, odpowiadał na pytania i złożył obszerne, bardzo szczegółowe i drastyczne w swojej wymowie wyjaśnienia, powiedział prokurator Bagiński. Zabójstwo miało miejsce we wtorek, a intensywne działania na miejscu zdarzenia trwały do środowego poranka. Prokurator Bagiński wyjaśnił, że trwa weryfikacja materiału dowodowego. 45-latka zginęła od ciosów ostrym i tnącym narzędziem, a jej ciało zostało poddane dekapitacji, znalezione w domu jednorodzinnym przez członka rodziny. Prokurator Bagiński potwierdził te informacje. Zabójstwa dokonał używając dwóch noży. Przebieg zdarzenia był niezwykle drastyczny. Finałem była dekapitacja ofiary, podkreślił prokurator Bagiński. Aspirant sztabowy Anna Pawłowska, rzeczniczka Komendy Powiatowej Policji w Mławie, poinformowała, że zawiadomienie o zabójstwie wpłynęło we wtorek po godzinie 15. Zatrzymanie podejrzanego nastąpiło we wtorek przed godziną 20 w Olsztynie. Po dokonaniu zbrodni samochodem ofiary 27-latek udał się w kierunku Olsztyna i na terenie tego miasta został zatrzymany tego samego dnia przez policjantów. Stało się to po podjętym niemal natychmiast pościgu, ponieważ mężczyzna był jedną z osób typowanych do ustalenia, że to właśnie on jest sprawcą zabójstwa. Dodał szef prokuratury rejonowej w Mławie. 27-letni podejrzany wcześniej był notowany za posiadanie narkotyków. W momencie zatrzymania był trzeźwy, a jego krew została pobrana do badań.
Obecnie przebywa on w komendzie policji, gdzie trwają dalsze przesłuchania, w tym planowane jest przesłuchanie podejrzanego w prokuraturze. Prokurator Bagiński wyjaśnił także, iż dwójką dzieci ofiary jeszcze we wtorek zaopiekowała się jej najbliższa rodzina. W oparciu o kodeks rodzinny i opiekuńczy zostanie wdrożona pomoc wobec dzieci, także pomoc psychologiczna. Dalej o tym, jak pomóc tym dzieciom, decydował będzie już sąd rodzinny. Tragiczne wydarzenia rozegrały się w Rzeszowie, gdzie 1 listopada w kamienicy znaleziono ciało Dariusza S. Początkowe podejrzenia samobójstwa szybko zostały obalone, gdy okazało się, że zmarł od ciosu nożem. Zabójcą okazała się jego żona, Ewelina S., która przyznała się do zabójstwa. Na jednym ze zdjęć widać, jak dzieci tulą się i uśmiechają do swojego taty. Jednak ta chwila radości, uchwycona przez aparat, jest jedynie krótkotrwałym obrazem. Niedługo potem dzieci trafiły do domu dziecka, a nadzieja na powrót do rodziców zniknęła. Ojciec stał się ofiarą zabójstwa, a matka została aresztowana. Sytuacja w rodzinie była napięta już od dłuższego czasu. Problemy małżeńskie i zaniedbania rodzicielskie doprowadziły do odebrania dzieci. Dariusz, starając się opiekować dziećmi, nie był w stanie samodzielnie sprostać obowiązkom, co doprowadziło do tragicznego zakończenia. Ewelina, choć opisywana jako osoba zestresowana sytuacją, teraz stoi przed perspektywą dożywocia. Na cmentarzu w Garczegorze w województwie pomorskim doszło do skandalicznego zdarzenia z udziałem pijanego księdza, który pojawił się na pogrzebie noworodka. Duchowny, który miał prawie 1,5 promila alkoholu w organizmie, został ukarany mandatem w wysokości 500 zł. Zgłoszenie o jego stanie otrzymała policja od świadków uroczystości. Pogrzeb, który miał się rozpocząć o 11:00, opóźnił się z powodu nieobecności księdza. Duchowny przybył na miejsce dopiero po interwencji zakładu pogrzebowego, przywieziony przez jedną z parafianek. Ksiądz, pełniący funkcję proboszcza w parafii we wsi Garczegorze, stracił wcześniej prawo jazdy za jazdę pod wpływem alkoholu. Jego zachowanie na pogrzebie, w tym mylenie słów i pieśni oraz bełkotanie, wywołało szok wśród uczestników. Szczególnie bolesne były jego słowa: „Aniołek śpi, to ja też spałem”. Rodzina i uczestnicy pogrzebu byli głęboko poruszeni i oburzeni zachowaniem księdza. Archidiecezja Gdańska nie udzieliła jeszcze oficjalnej odpowiedzi na pytania dotyczące zachowania duchownego, gdyż rzecznik prasowy jest obecnie na rekolekcjach kapłańskich. W sieci pojawiło się nagranie z udziałem księdza oraz policji.
Dmuchamy, no. Jednostajnie. Dmuchamy. Pani dmucha. Poczekaj pani. Jeszcze raz.
Maria.
Dmuchamy. Tylko delikatnie, jednostajnie, dobra?
Nie, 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 nie ma w ogóle.
Dobra. No nie ma, nie ma.
Dobrze, panie poproszę do siebie, do radiowozu.
Nie. Ale
Ale nie ma problemu, proszę księdza, zaraz przyjedzie osoby, które powinny pan ksiądz. Ksiądz jest w pracy. Tak czy nie?
nie, nie, no ale nie, bez przesady.
Ksiądz nie jest w pracy?
No ale nie, no a dlaczego? No co?
Nie, nie jest ksiądz w pracy.
Pewna pani zakochała się w lekarzu z Dubaju, którego nigdy nie widziała, poznała zaś i korespondowała z nim za pośrednictwem internetowego czatu. Czy był to faktycznie lekarz? Wątpliwe. Czy był z Dubaju? Też można wątpić. Faktem jest, że owa pani przelała na wskazane przez mężczyznę konto łącznie 150 tysięcy złotych. Kolejnej wpłacie przeszkodziła czujna pracownica banku, która poinformowała klientkę o podejrzeniu oszustwa, powiadomiła też gliwicką policję. Policjanci zajęli się sprawą i pouczyli 68-latkę, co należy zrobić. Kobieta złożyła zawiadomienie oraz obszerne zeznania. Wszczęto dochodzenie. Jakież zdziwienie pojawiło się na twarzach mundurowych, gdy po kilku dniach bohaterka tej historii poinformowała, że chce wycofać zeznania i nadal wysyłać pieniądze ukochanemu lekarzowi z Dubaju. W Poznaniu na Starym Mieście doszło do ucieczki mężczyzny, który był eskortowany przez policję. Zdarzenie miało miejsce we wtorek około godziny 17. Mężczyzna zakuty w kajdanki wykorzystał moment nieuwagi policjantów i zbiegł sprzed komisariatu. Incydent został nagrany, a na opublikowanym wideo widać, jak dwóch funkcjonariuszy próbuje dogonić uciekiniera. Młodszy aspirant Łukasz Kędziora z Biura Prasowego Wielkopolskiej Policji przekazał, że zbieg nie jest uważany za groźnego przestępcę, gdyż został zatrzymany za kradzież sklepową. Obecnie trwa akcja poszukiwawcza. Policja zna tożsamość mężczyzny i intensywnie go szuka, jednocześnie wyjaśniając okoliczności ucieczki. Były komendant poznańskiej policji, Maciej Szuba, wskazał, że konwojujący policjanci popełnili poważny błąd. Zgodnie z procedurami zatrzymany powinien być pod ścisłą ochroną. Szuba zauważył, że funkcjonariusze najwyraźniej stracili czujność, co umożliwiło zbiegowi sprawną ucieczkę. Komentując nieudany pościg, podkreślił, że policjanci powinni lepiej radzić sobie w takich sytuacjach. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.